Świńska bajeczka o Knuromirze i Obierkowej Księżniczce. On był różowiutki, miał szynki przyzwoite, szczecina podstrzyżona, raciczki też umyte, ogonek dość pokaźny i zakręcony nieco. Sam lubił jechać pompki, bo myślał, że polecą na niego inne świnie, co w chlewie z nim mieszkały, lecz one miały w zadzie, w ogóle nie wzdychały. Się prężył wśród obierek, gdy wstawał wcześnie rano, Knuromir się nazywał, na imię tak mu dano. Przechadzał po podwórku, śpiewając kwi, kwi, kwi. Normalnie, bo był świnią, kwi to tak jak do re mi. I czas mu jakoś mijał, se stawał przy korycie, koryto wręcz ubóstwiał i tak leciało życie. Pewnego razu w środę, gdy jadł, bo robił masę, nie wiedząc, że na finał i tak zrobią z niego kiełbasę. Do chlewu chłop wprowadził po cichu, bez poklasku, świneczkę cud różową, co weszła w słońca blasku. Knuromir więc nie wiedział, naprężał jeno szynki, czy blask to był ze dworu, czy może bił od świnki. A świnka tak ponętna i rzęsy długie miała, stanęła przed wieprzakiem, w blask obleczona cała. Się przyjrzał wieprz pannicy, zlustrował tylne szynki, oj, byłby zacałował, pomiział wieprzowinki. Stanęła cudna świnka, na wieprza bokiem zerka, podchodzi doń Knuromir. Mam dla ciebie obierka. Widzę, że piękna boisz, zdradzasz to po swej minie. Tyś różą w moim chlewie, a reszta to są świnie. Pozwól, że oprowadzę, w raciczkę cmoknę ryjem. Tu proszę racz skosztować obierki i pomyje. Tam dalej jest posłanie, niech tylko przegnam kaczki. Gdy zechcesz mego ryja, to zrobię ci prosiaczki. Różowa jesteś pięknie, ten róż twój na mnie działa, twe oczy, ryj, raciczki, ja pragnę twego ciała. Więc popatrz w moje ślipia, to nie są żadne gierki. Pożądam cię jak świnia pożądać ma obierki. Twe oczy niczem lazur, szczecina się prostuje. Ty wybierz mnie jednego, bo knury to są... Niedobrzy są. <laughs> Jak nie chcesz się klamotać, przynajmniej nie od razu, całować bardzo lubię, więc nie czyń mi zakazu. Twój ryjek aksamitny, a wargi jak maliny. Chodź do mnie, daj skosztować twej słodkiej wieprzowiny. Tu ciepło i intymnie, gdy chlewu zamknąć drzwiczki, co może zrobić świnia z obierków dla księżniczki?
I kwiczał tak Knurosław, czarował, puszczał oko. A świnka nie wiedziała, czy głupol on, czy spoko. W zasadzie ciut za tłusty, daleko mu do normy. Rzuciła więc spierdalaj, nieszczerze, tak dla formy. Lecz potem tak z wieczora tych słów pożałowała. Podeszła doń i ryjkiem go swoim pomiziała. I gdy tak rano wstała, bo oczy otworzyła, spojrzała, jest koryto, lecz reszta gdzieś wybyła. Bo tak się tak złożyło, bo tak się składa czasem, Knuromir choć zakochał, to poszedł na kiełbasę. A morał niezbyt długi, za darmo, nie za kasę. Klamoczcie fajnych samców, nim pójdą na kiełbasę.